Witaj w streszczeniu podcastu numer 264 Małej Wielkiej Firmy pod tytułem Jak stworzyć procedury w firmie, żeby mieć więcej czasu dla siebie i mniej problemów do rozwiązania. Zacznijmy od zadania sobie pytania, po co nam procedury? Dzięki procedurom będziemy wykonywać rzeczy sprawniej i efektywniej we wszystkich obszarach naszej działalności. Pomogą nam w utrzymaniu wysokiej jakości naszych usług. Już nigdy więcej nie zapomnimy o ważnych rzeczach. Procedury pomogą nam usprawnić procesy zachodzące w naszej firmie. W dużo łatwiejszy sposób zorientujemy się, co można zrobić szybciej i sprawniej. Wyłapiemy zbędne kroki czy bezsensowne pętle w naszej firmie. W przypadku rozrostu firmy w banalnie prosty sposób będziesz w stanie oddelegować zadania, bo wszystko będzie już oprocesowane. Warto tutaj wspomnieć o tym, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że naszym życiem już rządzą procedury. Przykładem jest na przykład ruch uliczny. To bardzo złożona procedura, która pozwala nam sprawnie i bezpiecznie dostać się z punktu A do punktu B. Od czego zacząć? Odpowiedz sobie na pytanie, co wnosi pieniądze do Twojej firmy. Weźmy na przykład tworzenie stron internetowych. Możesz stworzyć 4 strony miesięcznie. Jeśli usprawnisz proces, poświęcisz na to tydzień czasu, to być może przez jeden miesiąc zrobisz tylko 3 strony. Jednak w każdym kolejnym miesiącu będziesz mógł tych stron tworzyć więcej, na przykład 5. Zainwestowany czas szybko się zwróci. Zaczynamy od celów strategicznych firmy. Odpowiedz sobie na pytanie, co chcesz robić, na przykład dostarczać funkcjonalne strony internetowe. Następnie wprowadzamy ogólne zasady działania, jak traktujemy klientów, jakich terminów się trzymamy. Nie zapominajmy uwzględnić buforów czasu. Kiedy to już mamy za sobą, określamy etapy w dążeniu do celu. Trzymajmy się tutaj twardych zasad, które konkretnie będą określały koniec, początek jakiegoś etapu. Nie można być trochę w ciąży. Musimy wiedzieć dokładnie, kiedy zadanie można uznać za zakończone. Przykładowe etapy. Pierwszy kontakt z klientem. Dokładne omówienie oczekiwań klienta. Brief. Podpisanie umowy. Wykonanie etapowej pracy z uwzględnieniem czasu na zaakceptowanie etapów przez klienta. To będzie mały krok dla Ciebie, ale wielki dla Twojej firmy. Zapisuj kroki. Zaczynamy w bardzo prosty sposób. Po prostu zapisujemy kroki, które wykonujemy, na przykład podczas rozmowy telefonicznej z klientem. Gdzie zapisujemy? Najlepiej na karteczkach samoprzylepnych lub na kartce papieru. Karteczki w prostszy sposób pomogą nam zbudować też mapę myśli. Kroki muszą być konkretne, dokładnie opisujące czynność i sposób jej wykonania. Żyjemy w XXI wieku, więc w prosty sposób możemy te dane zdigitalizować. Narzędzi jest mnóstwo. Trello, Lucidchart.com, Gliffy.com, Draw.io, rysunki Google czy znany przez wszystkich Excel. Bardzo łatwo możemy procesować pewną rzecz, na przykład w trakcie szkolenia nowego pracownika, kiedy tłumaczymy mu, jak ma wykonywać daną rzecz. Zapisujmy dla siebie, co powinien zrobić. Warto poruszyć temat klątwy wiedzy. Jeśli sami opracowujemy procedurę, pewnie pominiemy kilka kroków, ponieważ uznamy je za naturalne. Więc jak poradzić sobie z tym chochlikiem i mieć pewność, że nasz proces jest dobrze opisany?
Najprościej wziąć do pomocy kogoś i przejść przez procedurę razem z nim. Jeśli coś będzie dla niego niejasne lub gdzieś się pogubi, od razu będzie to dla nas sygnał, że coś pominęliśmy. Jeśli jednak nie chcemy się z nikim dzielić naszym warsztatem, bierzemy listę i bardzo karnie wykonujemy rozpisane przez nas kroki, sugerując się tylko i wyłącznie napisaną przez nas wcześniej listą kroków. W ten sposób od razu zaobserwujemy dziury. Zapali nam się czerwona lampka w momencie, w którym przejdziemy do kolejnego kroku, a nie wykonaliśmy czegoś, bez czego nie ruszymy dalej. Checklisty to też procedury. Twórz je i korzystaj z nich przy realizacji kolejnych projektów. Świat się zmienia, możliwości się zwiększają. Mamy gotowe procedury i świetnie działają, jednak wszystko można zrobić lepiej, sprawniej. Jak udoskonalić procedurę? Najprostszym rozwiązaniem będzie zewnętrzny consulting. Możemy to jednak zrobić sami. Zmieńmy podejście. Wyjdźmy na spacer bez telefonu i przemyślmy to, co robimy i w jaki sposób to robimy. Odcięcie się na chwilkę da nam czas na przemyślenia. Odkładając słuchawkę po rozmowie z klientem, zamiast od razu działać, zastanówmy się przez chwilkę, czy uzyskałem wszystkie potrzebne mi informacje. Czy mogłem szybciej zrealizować tę rozmowę? Może jest lepszy i wydajniejszy sposób? Pewnie jest. Nie zapomnijmy jednak o tym, żeby nie zafiksować się na punkcie procedur. Jeśli będziemy przez miesiąc usprawniać procedury, może się okazać, że nie mamy już klientów. Jednak nie zrażajmy się. Przecież procedury mają służyć temu, aby usprawnić działanie naszej firmy. Zróbmy to mądrze.